Z dalekich ziem idziemy, by odnaleźć dziecię, maleńkiego, przepowiedzianego w prastarych księgach naszych narodów.
Szliśmy przez góry, pustynię i żyzne ziemię. Drogowskazem nam była nowo powstała gwiazda. Szliśmy, idziemy za jej blaskiem.
To dziecko będzie najważniejszym człowiekiem na ziemi. Ono ma przynieść ratunek całemu światu. Dziękujemy księdzu kanonikowi i wszystkim tu zebranym za życzliwe przyjęcie. Prosimy o zgodę, byśmy mogli zostać pośród was, bo chcemy troszkę odpocząć.
Dziękujemy za odpoczynek i możliwość gościny tutaj w tej bazylice.
Mamy propozycję. Wszyscy chodźcie z nami. Odnajdziemy dzieciątko i oddamy mu pokłon.
Pożegnajmy króla, choć za chwilę się z nim spotkamy już trochę w innym otoczeniu, ale oklaskami możemy pożegnać króla. Kim jesteście, że ośmielacie się niepokoić mojego pana?
Przybyliśmy z dalekich krajów. Proszę powiedzieć panu, że chcą go pozdrowić królowie ze wschodu. Król Kacper, król Melchior i ja, król Baltazar.
Biegnę oznajmić to panu.
Jam jest król Herod, potęga między królami. Żaden wróg nie śmie do mych stóp się zbliżyć. Podejrzanych kazałem otoczyć szpiegami. Dla opornych są lochy i wyostrzone miecze. Mój sługa przekazał mi, iż prosicie, bym udzielił wam audiencji. Przedstawcie się, kim jesteście, bo nie pamiętam, co on mówił mi o was.
Ja jestem król Kacper.
Ja Melchior.
A ja Baltazar.
O mili królowie, skądżeście tu przyszli?
Z dalekich krain my za gwiazdą wyszli, by zobaczyć maleńkiego Jezusa narodzonego.
Niesiemy dary, by mu dać z ochotą mirrę, kadzidło, także i to złoto.
Dobra sprowadza nas tu nowina, bo na Twej ziemi, w Twoim narodzie, Panna zrodziła wielkiego syna. Będzie to mocarz po wieczne lata, a chociaż mieczem nie wojujący, przyniesie pokój całemu światu, pokój poddanym i panującym. Może znasz miejsce, gdzie się narodził, a wtedy łatwiej będzie go odszukać. Jak głosi wielka tajemna nauka, ma być potomkiem Dawida z pokolenia Judy.
Potomkowie Dawida? Pokolenie Judy? Ech, każdy z tych biedaków ma dziś mieszek chudy. Jakiż król mógłby się z tych nędzarzy zrodzić? Prawie każdy, jak pastuch, za owcami chodzi. Cóż, szukajcie. Ja tylko ugościć was mogę, a do króla pastuchów sami znajdźcie drogę. Wracając, dajcie mi znać, gdzie przebywa, to może i ja go odwiedzę. Łotry, kanalie, żądło we mnie wbili. Szukają króla, który się narodził. O jego mocy, potędze mówili. Czyżby to dziecię mogło mi zaszkodzić? Ja tu mam władzę, berło w moich rękach. Każdego zdepczę, zgładzę z tego świata. Kto mi zaszkodzi, zginie w strasznych mękach. Choćby był dla mnie matką, ojcem, bratem. Ja mam wojska sto tysięcy, a jak zechcę, jeszcze więcej. Cały świat u stóp mych leży. Kto się może ze mną mierzyć?
Niebo i ziemię poruszę, a dzieciątko zabić muszę.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Księże kanoniku, dwa tysiące lat trzeba było czekać, żeby tego rodzaju uroczystości były powtórzone.
A w naszym przypadku już po raz drugi to powtarzamy, bo w ubiegłym roku organizowaliśmy pierwszy Orszak Trzech Króli w Pułtusku. Dzisiaj z tak piękną frekwencją mamy drugi orszak. Stawiamy sobie jakieś cele konkretne, mianowicie pierwszym tym celem to jest Takie pragnienie odbudowania dialogu, uświadomienie sobie potrzeby dialogu między religiami, między poszczególnymi wyznaniami, a nawet z ludźmi niewierzącymi. Drugi cel, który nam przyświeca, to żeby pobudzić ludzi, taką świadomość, żeby mieć odwagę dawać świadectwo swojej wiary na zewnątrz. Dlatego wychodzimy na ulicę, wychodzimy w koronach, nie wstydzimy się tego powiedzieć, że jesteśmy ludźmi, którzy wierzą w Chrystusa. Ale i trzeci cel mamy. To jest budowanie wspólnoty naszej, tutaj pułtuskiej, miejskiej, żeby wszyscy poczuli się, że są mieszkańcami, że mają coś, do, do, jakiś wkład swój własny, że, może, że wspólnie tworzymy rodzinę, która potrafi się cieszyć przy takich fantastycznych świętach, jak choćby Trzech Króli.
Parę tysięcy osób uczestniczy właśnie w tym Orszaku Trzech Króli. Proszę powiedzieć, kto organizuje piękne święto Trzech Króli?
Jest to wspólna nasza organizacja, czyli parafia, czy parafie, przepraszam, parafie, Akcja Katolicka bierze główną odpowiedzialność, ale także szkoły. Tutaj wystarczy popatrzeć, zobaczymy wszystkich dyrektorów szkół, pana burmistrza, także miasto, księży z parafii. Wspólnie, wspólnie, po prostu wspólnie.
Czego by pana życzyć z okazji takiego pięknego święta?
Przede wszystkim tego, żebyśmy w tym świecie nie bali się i nie wstydzili się wyznawać swojej wiary, przyznawać się do tego, że jesteśmy chrześcijanami, ale także tego, żebyśmy budowali piękną, rozumiejącą się, powiem nawet kochającą się wspólnotę pułtuską.
Witam ich wysokości królów Kacpra, Melchiora i Baltazara. Witam bardzo serdecznie wasze orszaki. Witam wszystkich Państwa mieszkańców Pułtuska. To wielki zaszczyt i wielka radość być tutaj z Państwem. Państwa liczna obecność tu u stajenki betlejemskiej dowodzi, że w naszym mieście nie zabraknie miejsca dla nowonarodzonego Jezusa. Będzie dla Niego miejsce w naszych przedszkolach i szkołach, w zakładach pracy i domach.
Przywitajmy króla Kacpra oklaskami. Król Kacper składa w darze mirrę. Mirra była dla starożytnych rajskim zielem.
Król niesie w darze kadzidło. Kadzidło to przyjemny środek zapachowy. Z jego świtą
Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina. Moi drodzy, dla wszystkich przedszkoli.
uznawali, że złoto przynależy się bogom. Król Baltazar, ofiarując dziecięciu złoto, uznał w nim boską naturę. Pan burmistrz, pan zastępca burmistrza i pan przewodniczący Rady Miejskiej. Do stajenki.
Wszystkiego dobrego, Bożej rodzinie. Dziękujemy bardzo. Wzajemnie.